Cześć wszystkim, witam na kanale We Are Crypto. Dzisiaj porozmawiamy sobie m.in. na temat tego, co ostatnio wydarzyło się na rynku kryptowalut. Dlaczego Bitcoin spadł z 52 na 42 tysiące dolarów tak naprawdę w ciągu jednego dnia. Omówimy sobie troszeczkę informacji rynkowych i pokażę Wam kilka projektów, które zwróciły i zwracają moją uwagę. Zapraszam przede wszystkim do moich mediów społecznościowych, na mojego Twittera, na mój Instagram oraz do naszej wspólnej grupy telegramowej, która bardzo dynamicznie się rozwija. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. A teraz przechodzimy już do materiału głównego. Zapraszam. Okej, cześć wszystkim. Troszeczkę mnie tutaj nie było, ale bardzo aktywny jestem na grupie telegramowej, na Instagramie, na Twitterze, z tego względu, że w ostatnim czasie po prostu nie miałem kiedy nagrywać, ale cały czas oczywiście jestem na rynku i cały czas widzę, co się dzieje i w pierwszej kolejności, jeżeli chcecie być na bieżąco, no to grupa telegramowa, tak? Po to ona powstała, na bieżąco tutaj wrzucam informacje, czasami kilka jednego dnia, także tutaj zwracajcie na to uwagę i kilka rzeczy, które w ostatnim czasie się działy, które zwracają moją uwagę, dzisiaj też omówimy. Słuchajcie, tutaj wrzuciłem dzisiaj listę potencjalnych airdropów, też poświęcę na ten temat film, nagram o tym więcej, ale w najbliższych dniach, być może jeszcze uda mi się w tym tygodniu, ale nie obiecuję. Startera, o tym też za chwilę powiemy i wiele więcej. Dzisiaj w ogóle Luna bardzo dużą siłę pokazuje, zaraz do tego też przejdziemy. Ok, co wydarzyło się, słuchajcie, na krypto, co wydarzyło się na Bitcoinie? Wydarzyło się to, o czym ja mówiłem, że prędzej czy później ta korekta dojdzie, będzie, tak? I ona była, tą linię, jak oglądaliście poprzednie moje filmy, ona była narysowana wcześniej, to jest linia, to jest pole właściwie między 43 a 42 tysiące dolarów. Tutaj w zależności od której giełdy, ale wczoraj tych 42 tysięcy dotknęło, no wypisz, wymaluj idealnie. Ja wiedziałem, że ta korekta się wydarzy, nie byłem tylko w stanie tego przewidzieć, że będzie ona aż tak gwałtowna i tak drastyczna, no, aczkolwiek nie trzeba tutaj mieć szklanej kuli, żeby przewidzieć, że coś takiego się wydarzy, no bo jeżeli coś rosło tak naprawdę przez kilka tygodni, no to w końcu musiało być takie obsunięcie, które było korektą, tak? Obsunięcie, ja bym to nazwał po prostu korekcyjne i to jest bardzo zdrowe dla dalszych wzrostów, jest to bardzo zdrowe dla rynku, bo pokazuje to, że będą prawdopodobnie tutaj pole do popisu, żeby to rosło dalej, jest no duże. Jeszcze zobaczmy sobie jedną rzecz. Fear and Greed. Ok, chwilę to się ładuje.
Słuchajcie, Fear and Greed Index dla krypto to jest taki prosty po prostu indykator, taki prosty wskaźnik, aż bym powiedział, no niewiarygodnie prosty. Zwykła strzałeczka, tak, on tutaj jest mierzony na podstawie oczywiście bieżących wydarzeń. Aczkolwiek pamiętajcie, że on jest opóźniony. To, co wydarzyło się wczoraj, widać dzisiaj, tak? Aczkolwiek, no wystarczy, po prostu to wystarczy. Jeszcze wczoraj mieliśmy, tu przedwczoraj, tak? Bo wczoraj mieliśmy spadki. Przedwczoraj było Extreme Greed, tak? A wczoraj już spadł 79 punktów, a wczoraj już spadło na 47. Pokazuje to to, że po prostu w momencie, gdy tutaj już wchodzimy na tą ekstremalną chciwość, jest korekta. I to się powtarza. Te korekty były, i te korekty jeszcze będą. No nic nie może, słuchajcie, wiecznie, wiecznie rosnąć. Muszą te korekty być. I to jest dobrze, bo taka korekta pokazuje, że tutaj pole manewru, żeby to rosło dalej, no jest, tylko musi się oczywiście rynek ustabilizować, bo tutaj nie wiemy, czy teraz to spadnie jeszcze niżej, czy teraz pójdzie wyżej. No teraz raczej to nie pójdzie wyżej. Bym raczej stawiał na jakąś konsolidację, może jeszcze jakiś spadek, tak, takie cuda będą się działy i później <laughs> ewentualnie pójdziemy wyżej, tak. Śmiechem, żartem, ale tak to będzie wyglądało, tak. Tutaj w ogóle mieliśmy zaskakująco duży poziom, słuchajcie, likwidacji, bo te stop lossy zaczęły wywalać. Mi osobiście też wywaliło stop lossy na dwóch pozycjach, właściwie zlikwidowało mnie na dwóch pozycjach. Do tego się przyznaję, bo nie byłem po prostu tutaj, nie byłem w stanie przewidzieć tego, że oto wydarzy się w ciągu jednego dnia. Byłbym w stanie to przewidzieć, jakby to miało się wydarzyć w ciągu no, tygodnia, tak, żeby to było powolne wykrwawianie w dół, no ale nie w ciągu jednego dnia. No taki jest rynek krypto, spadło drastycznie. Ciekawostką jest to, że to było oczywiście jakby poprzedzone, było to równi z tym, że Salwador przyjął bitcoina jako swoją walutę, tak? To było 7 wczoraj, dzisiaj mamy 8. I teraz zobaczcie, jest dużo teorii spiskowych na ten temat. Niektóre mówią, że tutaj celowo pokazano, że bitcoin nie powinien być walutą jakiegokolwiek kraju, no bo przykładowo, jeżeli coś kupujesz za 100 zł, bitcoin spada tak jak teraz 20%, no to to już jest warte 80 zł, tak? Albo w drugą stronę, ty coś kupujesz za 100 zł, okazało się na przykład za tydzień, że wydałeś za to 150 zł, bo cena poszła do góry, więc no oczywiście to jest jedna z teorii spiskowych mówiąca, że tutaj ktoś zrobił pstryczka w nos, tak? No ale coś w tym na pewno jest. Ja się nie zgadzam z tym, że bitcoin będzie walutą światową, że to jest dobry po prostu środek płatności, bo uważam, że nie, tak? Że właśnie jest zbyt zmienny, ale już stablecoiny o wiele lepiej, tak? O wiele bardziej. Okej, za namową prezydenta Tego nazwiska nie, Bukele, tak? To mogę przeczytać. W dniu 9 czerwca władza ustawodawcza Salwadoru przejęła prawo zatwierdzające bitcoin jako prawny środek płatniczy. Następnie w zeszłym miesiącu Bukele ogłosił, że jej przyjęcie będzie miało miejsce 7 września, czyli wczoraj. Jako że Salwador przygotowuje się do przyjęcia bitcoina jako prawnego środka płatniczego, przyglądamy się, jak obecnie wygląda sytuacja w tym środkowoamerykańskim kraju. BeInCrypto.pl. Zachęcam do artykułu, jeżeli ktoś jest ciekawy, warto przeczytać, warto być na bieżąco. Ja, tak jak powiedziałem, uważam, że fajny pomysł, jeśli chodzi o marketing, tak? Marketing z marketingowej strony, ale ze strony technicznej uważam, że będzie to problematyczne, tak? No ale jak kto uważa. Na pewno jest to bardzo gdzieś tam medialne dla Bitcoina i uważam, że też że inne kraje też być może pójdą w tą stronę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale to nie oszukujmy się, to jest po prostu furtka dla CBDCs, bo teraz będzie łatwo powiedzieć, no technologia super, ale Bitcoin niestabilny, zróbmy swoje. Tak by to wyglądało. Krach na rynku krypto, Bitcoin spada do 42 800, tutaj BeInCrypto podaje z ostatniej chwili, to było wczoraj. Bitcoin gwałtownie spadł na 42 tysiące, większość altcoinów straciła dziś 30% wartości. Krach na rynku krypto może być sygnałem początku niedźwiedziego impulsu. No, bez przesady. Może tak to wyglądać. Może tak to wyglądać, ale czy to będzie niedźwiedzi impuls? Słuchajcie, tak naprawdę nie, bo to, o czym wam powiedziałem o Salwadorze, tutaj wyglądało to tak, że tutaj się budowało pod ten Salwador i gdy oni to wprowadzili, był dump. Tak jakby ktoś duży zagrał pod wydarzenie, tak to trochę wyglądało. Ale to jest oczywiście jedna z teorii. I teraz zobaczcie, w maju, nie wiem, czy tutaj się na tej osi cofniemy, ale na tej na pewno, na dniówce. Kwiecień, maj, tutaj. Gdy tutaj byliśmy w szczycie, Bitcoin kosztował tam około 58 tysięcy, tak? To był ten majowy crash. I w momencie, gdy on zaczął spadać, tutaj pojawiała się duża fala po prostu fake newsów. FUD-u tak zwanego, tak? Może nie fake newsów, ale FUD-u, straszenia po prostu, tak? Było straszenie na Binance, że Binance ma problemy, że Wielka Brytania blokuje Binance i tak dalej, i tak dalej. Było tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Pamiętacie, można sobie sprawdzić ten FUD. I to powodowało zbijanie tej ceny. W tym momencie nie było ani jednej tak naprawdę informacji, która by spowodowała spadek ceny. Wręcz przeciwnie, informacja z Salwadorem no, jest bardziej bullish niż bearish. Także uważam to, ja osobiście uważam to za typową korektę. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, bo sytuacja naprawdę ciekawa.
Ok, przechodzimy dalej. Czy Bitcoin jest walutą, która finansuje terroryzm i nielegalną działalność? Dyskusja na temat wykorzystania Bitcoina i kryptowalut do finansowania terroryzmu i działalności przestępczej trwa od dawna. Właśnie chciałem to powiedzieć, że trwa od dawna. W historii kryptowalut miały miejsce niezliczone przypadki ataków ransomware, finansowania terroryzmu itd. Anonimowość i szybkość transferu bitcoina może być bronią przestępców i terrorystów. A gotówka nie jest anonimowa? Jeżeli idzie małolat i kupuje od dealera działkę, to nie jest anonimowe? Znaczy na gotówce nie zostają ślady. No właśnie. Także, no chyba że tam kamera go złapie czy coś, ale to już jest inny temat. Tak? Chodzi mi o to, że przecież to gotówka od zarania dziejów służyła do działalności przestępczych. No to tak było zawsze. Kolejna sprawa, tam gdzie pieniądze, tam gdzie finanse, tam zawsze będą takie rzeczy, to się nie ma co oszukiwać, tak? Złoto tak samo, też od zarania dziejów służyło, przecież wojny toczono dla złota, więc tak było, jest i będzie po prostu, tak? Ludzie walczą dla zysków, ludzie robią różne rzeczy dla zysków, a czy tym zyskiem będzie bitcoin, papier czy złoto, to tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Ok, idziemy dalej. Czy jest możliwe, aby bitcoin stał się oficjalną walutą świata? To już ja się na ten temat wypowiedziałem. Według ostatniego raportu Chainalysis, światowa adopcja cyfrowych aktywów wzrosła o 880% rok do roku. Salwador dzisiaj zaakceptował bitcoin jako prawny środek płatniczy, jednak czy bitcoin może stać się oficjalną walutą świata? Zapraszam tutaj do artykułu BeInCrypto. Ja osobiście uważam, że nie, ale otworzy furtkę dla CBDCs. To jest ważne. Czyszczenie pozycji z dźwignią, traderzy tracą 4 miliardy dolarów. To, o czym Wam powiedziałem, że ja sam zostałem tutaj zczyszczony. Na szczęście nie było to dla mnie jakoś super dotkliwe. Byłem na to, no, jestem na to gotowy, tak? Traderzy tracą 4 miliardy dolarów i to naprawdę było bardzo duża likwidacja. To było typowe czyszczenie longów. Jeżeli pójdziemy dalej teraz z tego miejsca, gdzieś tam będzie chwila konsolidacji, tydzień, dwa i pójdziemy wyżej, no to będzie to po prostu oznaczało, że było to typowe czyszczenie longów. Ok. Ważna informacja, Stephen Curry, tak dobrze mówiłem, Stephen Curry podpisuje partnerstwo z FTX jako globalny ambasador. Słuchajcie, FTX wczoraj, tak, była chyba jedyną albo jedną z niewielu giełd, które się nie zacięły. W momencie, gdy wszystko zaczęło spadać, ludzie zaczęli się logować, transakcje na Uniswap były holendarnie wysokie, drogie, FTX działało. Autentycznie FTX działało, KuCoin mi wysiadł po prostu, Binance też miało delikatne spowolnienie, aczkolwiek Binance jeszcze się trzymało jako tako.
Chociaż wiem, że nie u wszystkich, FTX działał i w dłuższej perspektywie ja tutaj przenoszę się na tego FTX-a, chociaż on jest mało intuicyjny, jest trudniejszy w obsłudze, nie jest tak prosty i wygodny i fajny jak Binance, ale no jednak pokazuje to, że w sytuacjach kryzysowych, no to tutaj jego funkcjonalność wygrywa. No oni mają też swojego tokena, ale w tym momencie on jest dosyć drogi, chociaż może być tak jak z Binance'em, że będzie za chwilę kosztował tam 500 czy 600 dolarów, na chwilę obecną kosztuje tam w granicach 70, no ale to już jest inna kwestia. Ja tutaj polecam tą giełdę ze względu na jej użyteczność i w opisie macie link. Ok, przyjrzymy się innym pozycjom. Ether oczywiście też dostał. ATOM, na którego mam dużą ekspozycję i o którym będę jeszcze głośniej mówił. Dzisiaj nawet na Instagramie mnie ktoś pytał, tutaj zapraszam do mojego Instagrama, to jest jedyne miejsce, w którym możecie się jak na razie ze mną skontaktować oraz oczywiście mój Twitter, tak? Ale Instagram wiem, że jest bardziej też intuicyjny. Na Instagramie mnie dzisiaj ktoś pytał odnośnie właśnie Atoma, czy będę robił film na temat tego ekosystemu. Tak, zrobię, tylko po prostu nie wiem jak z czasem, bo po prostu nie wyrabiam ostatnio. Ale już mam tutaj też przygotowany Atom jako dzisiejszy coin. Troszeczkę o nim opowiem. Atom też dostał, aczkolwiek jest to dla mnie jedna z mocniejszych pozycji. Jest to ekosystem coins, który będzie bardzo fajnie się też rozwijał w najbliższym czasie. I o Atomie też będę mówił, słuchajcie. Takie ceny dla mnie osobiście, nie wiem jak dla Was, ale to są bardzo ciekawe wyceny do zakupu. Tam 20 dolarów, ostatnio brałem po 16, bardzo byłem zadowolony. Zobaczymy, gdzie mnie to zaniesie. Luna jest <laughs> nieprzewidywalna bardzo, aczkolwiek Luna, zwróćcie uwagę, że wywodzi się od kosmosa. Tak, Kosmos był layer 1 dla Luny. Kosmos jest właśnie tym layer 1, na którym się tworzą projekty, właśnie takie jak Luna, Crypto.com też zaczynało od kosmosa. Oczywiście teraz przechodziły na swoją sieć, ale to właśnie daje kosmos, że mogą stworzyć swój system, swój blockchain i migrować później jakby na oddzielny blockchain. Tak, mogą zbudować na ich systemie, na ich blockchainie i później migrować na swój. Więc to jest właśnie genialne w kosmosie. Kosmos jest layer 1, tak jak Ethereum jest layer 1 dla wielu projektów. I to jest bardzo istotne. Ale o tym będę też mówił więcej przy filmie na temat całego kosmosu. Jeśli chodzi o Lunę, Luna bardzo mocno dostała. Nie byłem też w ogóle, byłem w szoku, jak widziałem, że to tak spadło. Z 35 dolarów na 22 w pewnym momencie, więc to było po prostu, to było szaleństwo, to było, słuchajcie, szaleństwo.
I to było w ciągu jednego dnia, ale Luna jest bardzo silną monetą. W tym momencie już odbiła, już mamy 31 w tym momencie dolarów, dzisiaj mocno widzę odbija. Szybciej niż inne, zdecydowanie szybciej niż inne odbija. I zobaczymy, co dalej. Pamiętajcie, że pod koniec września Columbus 5 będzie miał swoje miejsce, oni przesunęli to, bo miał być teraz na początku, ale przesunęli pod koniec września. I to będzie duże wydarzenie dla całego ekosystemu Luny. Również dla ekosystemu Cosmos, bo one się tutaj będą łączyły troszeczkę, z tego względu, że UST też będzie na Osmosis wchodziło, a Osmosis to jest też no jedna z pul płynności, tak to mogę powiedzieć, DEX na Kosmosie. Rune też bardzo mocno dostał, co nie dostało, słuchajcie, wszystko prawie dostało, ale Rune jeszcze się tutaj nie odbudowuje. Rune jest, no słabość pokazuje w tym momencie, bym podpowiedział. Także tutaj jeszcze poczekamy. I co mogę powiedzieć o Rune? Słuchajcie, Rune pod koniec września też ma swoje eventy, ma swój mainnet, swój DEX, swój wallet, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj na Rune też będę miał ekspozycję przynajmniej do końca września. Zobaczymy, co się będzie działo, jak mi to wejdzie. Czyli te trzy monety, ATOM, Luna, Rune, to są rzeczy, które warto obserwować. Ok, na temat samego Kosmosa tutaj zapraszam, kosmos.network to jest ich strona. Na temat Kosmosa nagram oddzielny film. Z Kosmosa też jest bardzo dużo airdropów. Teraz, jeżeli stejkowałeś Kosmos, ATOM, gdziekolwiek, na Ledger, nie na giełdach, na giełdach nie trzymajcie monet, na Ledgerze czy na Keplerze, czyli ich dedykowanym portfelu takim tutaj, no to będzie Ci przysługiwał, słuchajcie, będzie Ci przysługiwał airdrop, a właściwie stake drop, bo tak to się powinno nazywać, Juno. Juno, airdrop, Kosmos. Najprościej w Google po prostu wpisać. Ok, gdzieś ja miałem tą stronę, ale w tym momencie widzę, że ona mi zniknęła. Juno Chain, chyba to będzie to. Tak, to jest to. Stake drop, wchodzimy i tutaj wpisujemy swój portfel i powinno wyskoczyć, ile coinów Juno Ci po prostu przypada. Ile one będą warte? Nie wiadomo. Snapshot portfela był robiony w lutym. Osmosis zapłacił ładnie. Czy Juno zapłaci ładnie? Myślę, że tak. Ilość tak naprawdę nie ma znaczenia, tylko ile one będą warte, bo jajka z Wavesa już pokazały, że no, ludzie dostali ich mało, a jajko jest teraz warte tam w okolicach 1000 czy tam 2000 dolarów, więc no, chore wyceny, ale ci, którzy dostali, no myślę, że są zadowoleni. Juno. Ok, kolejna rzecz, o której pisałem na grupie i pisałem na Twitterze i na Instagramie, jest to RADIX. RADIX jest w tym momencie Layer 1 DeFi, czyli tak jak Ethereum, tak jak Cosmos, Layer 1 dla innych projektów. Bardzo wysoki technologicznie, jeszcze wczesny, cena jest niska. Tutaj warto powiedzieć, że seed, czyli ta wczesna faza inwestorska była w okolicach 3 centów, w tym momencie cena jest 9 centów, więc motywacja tego, żeby oni to sprzedawali, jest niska, no bo to jeszcze nie jest nie wiadomo jaki zysk. Więc zobaczymy. Jedyne, co mnie tutaj niepokoi w tym projekcie, tutaj muszę to o tym powiedzieć na starcie, jak robiłem research, jedyne, co mnie niepokoi, to jest to, że będzie uwolnienie tokenów, wszystkich, bardzo duże uwolnienie tokenów, które może wpłynąć na cenę. Jednakże krótkoterminowo, a długoterminowo wręcz przeciwnie, może być bardzo dobrze, tym bardziej, że tu jest burn. Przykład Solana też miała takie coś, że uwolnili wszystkie tokeny naraz i no, cena Solany sprzed roku, a cena Solany do teraz, sami możecie sprawdzić. Chyba razy 1000 wychodziło. Ok, także o Radixie będę jeszcze mówił, ale właśnie tutaj to uwalnianie tokenów jest zagrożeniem, o tym pamiętajcie. Na temat Radixa nagram oddzielny film. Tutaj oczywiście CryptoBirb mnie zmotywował, bo CryptoBirb bardzo mocno pisze o Radixie na swoich mediach społecznościowych, na swoim Twitterze. CryptoBirb XRD, zobaczymy. Czy inaczej. XRD Birb. Ok, jest. To, co tutaj widzimy, wywiad Birba z CEO Radixa. Od tego warto w ogóle sobie zacząć, obejrzeć to. Birb dużo, dużo mówi właśnie o Radixie, tak? Tutaj nawet był wpis, że według niego 20 razy to może dać. Zobaczymy. No, Birb, co by nie mówić, jest mega influencerem, 350 tysięcy followersów z całego świata, mega gościem i wie, co robi, jest na rynku nie od wczoraj, więc to był czynnik, który spowodował, że ja na Radixa w ogóle zacząłem patrzeć, tak? Jego osoba. O Radixie nagram oddzielny film, także o tym będziemy rozmawiać. Jeżeli masz Radix, jeżeli się interesujesz, napisz w komentarzu, ciekaw jestem Twojej opinii. I kolejna rzecz, Crypto.com, nie jest to nowość, jest to rzecz stara, bardzo już no, znana i oklepana firma, bardzo znany i oklepany temat, ale słuchajcie, ja na grupie wrzucałem wczoraj bodajże tego typu wpis, że polecam każdemu kartę Crypto.com, uwielbiam to uczucie, kiedy robiąc zwykłe zakupy dostaję cashback w CRO. CRO, czyli token Crypto.com, płacąc tym po prostu za przysłowiowe bułki, no dostaję za każdym razem cashback, czyli tak jakbym jeszcze dodatkowo kupował CRO. Dla mnie to jest rewelacja, bo mam przecenę, oczywiście te CRO mogę sobie w każdej chwili spieniężyć, ale ja tego nie robię, bo je kumuluję.
Nie dość, że mam przecenę, bo nie płacę za coś 100% wartości, tylko na przykład 97%, bo mam kartę na 3% zniżki, no to jeszcze mam Netflixa i Spotify'a za darmo, także o tym pamiętajcie. Tutaj tych kart jest kilka, można sobie wziąć, którą chcemy, tak? Ta zwykła jest za darmo, 1% cashbacku, później kolejne trzeba zamrażać tokeny CRO. Tutaj warunki można bardzo łatwo sobie sprawdzić. Wpisujemy Crypto.com Cards i wszystkie warunki, wszystkie jakby benefity też płynące z tych kart są tutaj opisane. Crypto.com ma więcej regulacji niż jeden bank. Jest to rewolucja po prostu, jest to mega wygodne. Też będę pisał na grupie na Telegramie, jak połączyć Crypto.com z iPhone'em, bo nie da się jej dodać bezpośrednio do iPhone'a, do walletu, ale znalazłem sposób, jak to zrobić przez jednego, że tak powiem, pośrednika. A tu oczywiście te usługi są darmowe, bo tą pierwszą kartę możesz sobie zamówić za darmo. Jest też opcja wirtualnej karty i możesz ją podpiąć bezpośrednio do telefonu, więc od razu będziesz mógł korzystać. Są też kolejne karty, kolejne poziomy i dają benefity, że na przykład Netflix, Spotify za darmo, czy inne, tak? Także warto się tym zainteresować. Ok, Startera. Czy mi to działa? Powinno działać. Jak nie działa, to przejdziemy do ich medium. Chodzi mi o to, że będzie tutaj airdrop jutro. Słuchajcie, dla stakerów Luny będzie jutro airdrop na starterze i myślę, że też warto się tym zainteresować. Nie ma tutaj do medium, to niedobrze. Generalnie, jeżeli sobie wejdziemy na starterę, launch app, app.startera.io, tutaj będzie coś takiego jak airdrop. O, jutro, za jeden dzień, tak, jutro będzie możliwość otrzymania airdropa. Będzie on wyglądał w ten sposób, że za każde 100 lun otrzymujesz, tam nie pamiętam, chyba 35 tokenów STT. Tak, czyli jeżeli stakeowałeś 100 lun, otrzymujesz 35 tokenów, jeżeli stakeowałeś 200, no to 70 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mogłem pomylić te wartości, ale zasada jest właśnie taka, jak mówię, tak? Za każde 100 lun otrzymujesz wartość tych STT. No patrzcie, że STT dzisiaj po spadkach kosztuje 5 dolarów, więc ten airdrop będzie wartościowy. Tak? Nieważne jest tak naprawdę, ile czegoś dostaniemy, tylko ile to jest warte, bo możesz dostać milion tokenów jakiegoś tam piescoina i to tak naprawdę nie jest nic warte, bo dostaniesz za to dolara czy 10 centów, tak? Tutaj Startera to jest wartość, to jest projekt konkretny. Z tego, co też tutaj oglądałem u Piotrka Misiurka rozmowę z panem Paragrafem, będzie wchodził single asset staking, czyli nie tylko tak jak tutaj jest liquidity. Liquidity nie bardzo chcę, chcę single asset staking i tutaj będzie on już dostępny, więc też chętnie z tego po prostu skorzystam. Ok, słuchajcie, tyle w tym nagraniu. Zapraszam na moje media społecznościowe, zapraszam na mój Twitter, na mój Instagram, zapraszam na Twitter, Instagram, zapraszam na grupę telegramową, tam dzielę się informacjami w pierwszej kolejności. Ok, wszystkie linki do Crypto.com, do giełd, do FTX-a są oczywiście w opisie tego filmu. No i przede wszystkim do grupy. Tyle w tym nagraniu. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Cześć.